Siemanko! Jeżeli tu trafiłeś, to znaczy, że jesteś już kierowcą motocykla i zapewne zauważyłeś, że im szybciej jedziesz, tym ciężej się skręca i przy dużych prędkościach można, jak ten pan, łatwo wylecieć z drogi. A jak jedziesz za wolno, to motocykl chce się przewrócić i może już zauważyłeś to śmieszne zjawisko podczas skręcania, albo jeszcze nie, ale już gdzieś o tym usłyszałeś. Przeciwskręt. No właśnie, co to ten przeciwskręt, o którym pełno jest filmów na naszym YouTubie? Tu, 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 tu i tu. Nie będę tu z nimi konkurować, bo nie uważam, abym merytorycznie i technicznie był w stanie wytłumaczyć to lepiej niż niektórzy specjaliści, ale postaram się własnymi słowami Wam to wyłożyć. A więc przeciwskręt to zjawisko, które zachodzi... Nie, czekajcie, może wróćmy trochę, zacznijmy jeszcze raz. W aucie, aby skręcić w lewo lub w prawo, kręcimy kierownicą w stronę, w którą chcemy skręcić. Jest to możliwe między innymi dlatego, że auto stoi na czterech kołach na ziemi i chcąc jechać w lewo i skręcając w lewo kołami, siła odśrodkowa nas nie przewróci na przeciwną stronę. Choć w zależności od prędkości czujemy to, jak nasze ciało leci w stronę przeciwną do kierunku skrętu. Czujemy siłę odśrodkową. A jak wiecie lub nie, motocykl to taka bestia, która najlepiej czuje się podczas jazdy z określoną prędkością, której najlepiej nie przeszkadzać, nie ruszać. On, motocykl, sam będzie jechał prosto. No właśnie, określoną prędkością, prosto. Otóż istnieje coś takiego jak próg równowagi. Jest to prędkość, powyżej której nasza maszyna zacznie sama się stabilizować i trzymać blisko pionu. Tak, blisko pionu. Nawet jak nie macie motocykla, to możecie wsiąść na rower i zobaczycie, że jak jedziecie za wolno, to rower zacznie Wam się majtać, ruszać przodem i będzie chciał się przewrócić. Ba, nawet jak weźmiecie oponę motocyklową i ją mocno popchniecie po drodze, to ona będzie do pewnego momentu turlała się na wprost, aż będzie miała tak małą prędkość, że się przewróci. Tak samo jest w motocyklu. Przednie zawieszenie, ogólnie konstrukcja tej pięknej maszyny, jaką jest motocykl, jest taka, że powyżej pewnej prędkości motocykl sam będzie się stabilizował, sam będzie stabilizował swój tor jazdy. Dzięki czemu maszyny wyposażone w tempomat pozwalają na całkowite puszczenie kierownicy, co oczywiście nie jest zalecane, ale można zdjąć ręce z kierownicy i motocykl, o ile warunki zewnętrzne na to pozwolą, a te warunki to nachylenie drogi, wiatr, my wiercący się jakbyśmy robaki mieli w tyłku, to motocykl będzie jechał prosto przed siebie. I nie bez powodu mówię tu z naciskiem na prosto. Otóż nasz motocykl nigdy nie jedzie prosto, mimo że nie widzimy tego lub mamy problem z zauważeniem, to w zależności od prędkości nasz motocykl, a w zasadzie jego przednie koło, jedzie po sinusoidzie, po takich łukach. Jak jedziemy wolno, to jest ona większa, to znaczy są większe, widoczniejsze wychylenia, a jak jedziemy szybko, To jest ona mniejsza, znaczy sinusoida się rozciąga, a nasze przednie koło jedzie po coraz większych łukach. Coś takiego jak tu widzicie. Możecie to również sprawdzić, jadąc bardzo powoli. Wasze przednie koło będzie odbijało raz w lewo, raz w prawo, prowadząc Was zygzakiem do przodu. A jeżeli już zasubskrybowaliście kanał, daliście lajka, to teraz można obalić jeden mit i potwierdzić jeden fakt. Mitem jest to, że aby jechać w lewo, trzeba jechać z przeciwskrętem. Faktem jest to, że aby skręcić, należy użyć przeciwskrętu. Jak oglądacie żużel, to na pewno widzicie, jak zawodnicy jadą i przednie koło mają zawsze skręcone w kierunku przeciwnym do skrętu motocykla. To nie jest przeciwskręt, choć można by użyć takiego obrazka, aby z przymrużeniem oka go zobrazować. Otóż mit polegający na tym, że chcemy skręcić w lewo, to musimy odpychać cały czas kierownicę z lewej strony, wziął się zapewne ze zbytniego, zbyt dosłownego przekazywania tej informacji. No chyba że jesteś żużlowcem. Faktem natomiast jest, jak widzicie na załączonym obrazku, że aby skręcić w lewo, należy manewr skrętu zainicjować właśnie przeciwskrętem. Ponadto przeciwskręt jest nie tylko używany przed wejściem w zakręt, aby go zainicjować, ale również w trakcie zakrętu. Jak dla przykładu mamy długi zakręt i nie jedziemy ze stałą prędkością, tylko na przykład przyspieszamy, zwalniamy, korygujemy tor, to również w trakcie jazdy w zakręcie będziemy robić te minimalne ruchy kierownicą, które będą inicjowały nowe przeciwskręty, aby skorygować naszą pozycję w zakręcie. Czytaj, złożyć się bardziej. Ale jeżeli mamy stałą prędkość i jednolity zakręt, to inicjujemy przeciwskręt tylko raz, w niego wchodząc. Tak więc wracając do tego, co zacząłem mówić na początku filmu, przeciwskręt to zjawisko, które zachodzi przy użyciu pewnej siły na kierownicę naszego motocykla, tak aby wytrącić go z równowagi. Odepchnięcie kierownicy z lewej strony spowoduje, że nasza opona będzie chciała poruszać się nadal prosto przed siebie, a do tego będzie musiała, jakby to powiedzieć, złapać przyczepność na swoim nowym środku. Coś takiego. A że jest tam mniejszy obwód i w dodatku wyżej umiejscowiona jest guma jak samo centrum bieżnika, to motocykl automatycznie przechyli się w tą stronę. To samo stanie się, jak odepchniemy kierownicę z prawej strony. Znowu środek pasa ruchu na oponie przesunie się na jej prawą boczną część, a nasz motocykl straci swoją równowagę w pionie i pochyli się w prawo. Wybaczcie, jeżeli w toku mojego tłumaczenia pojawiają się jakieś błędy językowe czy coś. A więc pchając kierownicę z prawej strony, motocykl się pochyla w prawo i jest to przeciwskręt, ale jest to tylko chwilowe, przeciwskręt tylko inicjuje skręt, bo koło zaraz łapie całym swoim obwodem w jednym miejscu przyczepność i już nie skręca w stronę przeciwną do skrętu, a skręca w stronę jazdy. Przy codziennej jeździe może tak tego nie być widać, bo do skrętu w prawo czy w lewo zazwyczaj skręcamy kierownicę o minuty kątowe.
Ale tak jest. Dobrze to widać, jak jedziecie powoli i chcecie zawrócić. Inicjując przeciwskręt, wybijacie motocykl z pionu i automatycznie skręcacie kierownicę w stronę zawracania, a nie jak w powszechnej opinii w stronę przeciwną przez cały okres manewru. No okej, ale czy to znaczy, że jak nie używamy przeciwskrętu, to nie skręcimy? No i tak i nie. Spójrzcie, jeżeli nie pchamy kierownicy, tylko balansujemy ciałem, to ruchy naszej maszyny są marginalne. Owszem, przechyla się ona nieco w jedną czy w drugą stronę i przez to zmienia kierunek jazdy, ale to dosłownie marginalne zmiany. Aby sprawnie zmienić kierunek jazdy, wejść w zakręt, manewrować po ulicy, konieczny jest przeciwskręt. A dlaczego motocykliści wypadają z zakrętu, jak nie stosują przeciwskrętu? No właśnie dlatego, co powiedziałem wcześniej. Brak znajomości przeciwskrętu, czyli skutecznego wybijania motocykla z równowagi, plus duża prędkość, a jak wiadomo, im większa prędkość, tym bardziej ustabilizowany jest motocykl, tym ciężej się nim skręca i powoduje to, że motocyklista, przechylając się w stronę zakrętu plus próbując skręcić kierownicą w stronę zakrętu, nie powoduje tego, że motocykl chce skręcić, a wręcz przeciwnie, motocykl chce odjechać w stronę przeciwną. A jeżeli chcecie sobie poćwiczyć taki przeciwskręt, to koniecznie znajdźcie sobie dłuższy kawałek pustej drogi i w żadnym wypadku nie walcie w kierownicę z dużą siłą. Kiedy już jedziecie te pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, macie wrzucony luz, aby nie hamować tak mocno silnikiem, to dosłownie jednym palcem pchnijcie kierownicę i tak zauważycie, że efekt jest bardzo mocno odczuwalny. No i w sumie to chyba wszystko, co chciałem Wam o przeciwskręcie powiedzieć. Mam nadzieję, że dla większości mój tok myślenia i sposób tłumaczenia coś rozjaśni i pozwoli zrozumieć to zjawisko przeciwskrętu. A ci, którzy znają jak własną kieszeń zjawisko przeciwskrętu, poprawcie mnie w komentarzach, jak coś pokręciłem. Jak zwykle przypominam, kliknijcie przycisk subskrypcji, dajcie lajka dla zasięgu i życzę szerokości na drodze. Na razie, cześć!